Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisio wōm wyrzōndzym cosik ô izbie wykrzyźbiyń. To je tako izba, tako chałupa, kaj idōm ôżrali, coby wykrzyźbieli. Jak sōm przeciwni, jak sōm ôżrali, a niy idōm do chałupy, narobiōm cosikej na dziedzinie abo na mieście, to potym ich policajci wrażōm do takij izby, a tam se majōm pokōj, a dziyń abo dwa krzyźbiejōm. No ale kiejsi hańdowni takich izb niy było. Tōż posłuchejcie, jako to było z takōm jednōm Hankōm, co se rada wypiła. Roztōmili, wiycie, jak świat je stary, a aj naszo cieszyńsko ziymia, jak je staro, to dycki ludzie chlastali. Wiyncyj lebo miyni, ale dycki ta gorzołeczka sie loła do sztamperli, a piwo sie loło do krygli. W kożdej dziedzinie była hańdowni arynda, a w tej aryndzie był szynkwas. A ku tymu szynkwasowi prziszli chłopi sie napić. Nejwiyncyj przi sobocie, ale aj w niedzielym, po kościele, też porã piw kożdy wychlastoł. Bo przeca przez tydziyń ni ma kiej. A w takowej aryndzie dycki było wiesioło, bo przeca zeszli sie tam chłopi z całej dziedziny, a wiela razy było tak, że prziszli i gazdowie z inkszych dziedzin, tōż było ô czym wyrzōndzać. Ale wiycie, do gospody drepsili niy yny chłopi, ale aj baby. Była kiejsi na dziedzinie tako ôto Hanka, kiero se przeôgrōmnie rada wypiła. Dycki w sobotã, jak już poôdbywała gowiydź, to szła do aryndy, a piła z chłopami. Piła yny gorzołkã, bo prawiła, że z piwa yny jszczy, a trzeba go godnie wypić, coby cosik poczuła. Niyjedyn chłop, jak se z Hankōm siod przi flaszce, to zjechoł pod stōł, a ôna dali chlastała, bo ôna była baba fest, tako jak hul. A wiycie, kiejsi hańdowni niy było izby dlo ôżrałych, tej izby wykrzyźbiyń, kany by mogli wartko wykrzyźbieć. Tōż jak jaksi chłop popił tak, że go niy lza było ôbudzić, a społ kańsik pod ławōm lebo na stole, to gospodski go tam niechoł leżeć, jak go niy poradził ôbudzić, a rano na drugi dziyń, lebo kole połednia, jak sie taki chłop ôbudził, jak sie spamiyntoł, to dziepro szoł do chałupy. Jednego razu Hanka miała naozajst gorszy dziyń, bo dała se porã sztamperli, a usnyła z podeprzitōm głowōm przi stole. A to była sobota, bo ôna yny przi sobocie szła do tej aryndy. W inkszy dziyń, jak se chciała wypić, to ôto kańsi z teściym we stodole abo ze sōmsiadym w szopce. Tōż dobre, Hanka spi, już wszyscy chłopi poszli do chałup, tōż gospodzki jōm tam niechoł, a przespała na stole, a potym na ławie do rana, bo sie na niōm skulała, na tōm ławã. Stanyła kole 11, nieskoro, na drugi dziyń, a to była niedziela. Ôdewrziła ôczy, podziwała sie, kany je, pozdrziła do ôkna, a tam uwidziała, że ludzie idōm do kościoła na wielkōm. Tōż tyż nic, yny ôblykła se jakle, a podrepsiła do kościoła, <clears throat> bo przeca trzeba przi niedzieli porzykać. Wlazła do ławki, a chnet usnyła, bo furt była jakosik ôspało, jeszcze po wczorajszym, a farŏrz prawie cosik mamroł. Ale za jakisi czas ôrgany fest zagrały, tōż Hanka aż hupła w ławce, podziwała sie dokoła, a bardzo niy wiedziała, kany je. Farożyczek wloz na kazatelnice, a zaczōn wyrzōndzać kozani. Hanka sie tak na niego podziwo, a zawołała: „Na gospodzki, pierōnie jedyn, kajżeś tam wloz na wyrch? Raczy byś naloł jakisi gorzołki do sztamperli”. Taki to było, roztōmili, z tōm Hankōm. Potym już dycki przi sobocie piła w aryndzie tak, coby niy musiała krzyźbieć na wielki w kościele. Bo wiycie, sranda była jak pierōn, ale przi tymu se idzie narobić aj ôstudy. Dzisiej sie płaci grejcary, jak sie człowiek dostanie do izby dlo ôżrałych, do tej izby wykrzyźbiyń, <clears throat> kany wykrzyźbieje. Hańdowni to było lepszy, bo jak chłop pochlastoł tak, że niy poradził z aryndy iść ku chałpie, to go gospodzki niechoł spać. Yny że potym baba mu w chałpie wyrzazała mietłōm abo kulokiym po plecach. Ale wiycie, niy wiym, co je lepsze. Zapłacić za izbã wykrzyźbiyń, lebo sie za darmo przespać w aryndzie. Isto to je ganc jedno, bo i tak sie potym trefi na nasranōm babã dōma, a ôna piere wszyskim, co nōndzie na pozoryndziu. Roztōmili, jak mocie radzi to moji drzistani, moji wyrzōndzani, to dejcie mi palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Mocie taki dwa ôbrozki kole mojij głowy. Jedyn ôbrozek to je tako pytka, cobyście tyn kanał mōj subskrybowali, a drugi ôbrozek to je film, co sie wōm możne spodobo. Dziynkujã wōm, żeście mie posłuchali. Miejcie sie piyknie, niech sie wōm wszyskim darzi.